Dobrze pamiętam. Okej.
To dzisiaj na Bondzie, a kto na mm, tej murzynce.
Teraz zobaczymy, czy przez ten piękny warkocz się kask zmieści. No. Czy warkocza za bardzo nie zepsujemy.
Na którym idzie, na której one jeżdżą na tym samym?
We dwójkę to by ciężko, Weroniko, było.
To jeden na, no, na zmianę, tak?
No, powiedzmy, że na zmianę. Broda do góry? Dobra, poluzimy trochę kask, bo jest za ciasny.
To tak. Bądź. Murzynka.
Wy jesteście spakowani już?
Tak.
Tak.
Bo za chwilę rodzice będą po was przyjeżdżać.
Już przyjeżdżam.
Tak, tak.
Już tata jest?
O, jeszcze mogę karminówka. Kaja, ja wkurzam na kamień
Znaczy już przyjeżdżają.
A już przyjeżdżają, myślałam, że
tego. Yy...
Nie, już idę.
i tata przyjechał.
A moja mama jest? Moja mama jest?
Nie wiem tego.
Chyba jeszcze Helenka twojej mamy tutaj nie było widać.
To dobrze.
Czy masz chwilę, możesz się cieszyć.
Ra. Cieszę się.